Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym epizodzie. Dzisiaj będzie taki luźny vlog, jestem w Warszawie, mam tutaj taki przystanek w drodze do Stanów, w poniedziałek lecę do Stanów. Do Warszawy przyjechałem wczoraj, wczoraj jednak nic nie nagrywałem, bo nasza kulinarna przygoda tutaj skończyła się na kebabie, zapiekance i McDonaldzie, także możecie sobie wyobrazić, jak wyglądał wczorajszy wieczór. Ale dzisiaj już się ogarnęliśmy, jedziemy na miasto. Pierwszym naszym przystankiem będzie restauracja Głodomory, no i tam jedziemy sprawdzić schabowe. Posiłek w restauracji Głodomory za nami, zjedliśmy żurek, zjedliśmy pierogi, zjedliśmy schabowego. Najbardziej z tego wszystkiego zadowolił nas żurek, który był bardzo treściwy, bardzo mięsny, idealnie doprawiony. Wywar był, mimo że był tłusty, to był taki dość lekki, nie był taki ciężki, mączny, jak to często bywa. O ile żurek był spoko, smakował nam, o tyle pierogi były kiepskie. Mieliśmy pierogi z mięsem i mieliśmy pierogi z twarogiem i z boczkiem. Te z mięsem były delikatnie, delikatnie za mało doprawione, takie bez wyrazu. Natomiast te z twarogiem, no boczku tam nie było wcale, mimo że to były pierogi z boczkiem i twarogiem, to boczku nie było tam widać. Natomiast ser, czy też twaróg był kwaśny, dominował ten cały smak. Także pierogi oceniamy średnio. Natomiast schabowy, tak jak żurek, był całkiem niezły. Panierka była cienka, delikatnie doprawiona. Mięso moim zdaniem smażyło się troszkę za długo, acz też było ok, nie można mu nic zarzucić. Do tego były bardzo dobre ziemniaczki. No i zestaw surówek, który był chyba z pudełka, nie był robiony na miejscu, ale tutaj chodziło nam o schabowego, a schabowy był jak najbardziej ok. Za nasz obiad zapłaciliśmy 152 zł, czyli całkiem przyzwoicie. No i co, zjedliśmy, teraz jedziemy się pokręcić, kupić parę rzeczy, które muszę zabrać do Stanów, a później idziemy znowu jeść i znowu pić. No i wczoraj bardziej skupiliśmy się na tej części związanej z piciem, nie na tej części związanej z jedzeniem, stąd też nic już wczoraj nie nagrywałem. Nie oznacza to oczywiście, że wczoraj nic już nie jedliśmy, ale nie jeździliśmy już po restauracjach, zamówiliśmy jedzenie na wynos, a konkretnie zamówiliśmy pizzę. Zamówiliśmy ją z pizzerii Dworska i obaj zgodnie przyznaliśmy, że jest to taka polska pizza z włoskimi dodatkami. Myślę, że jest to idealne określenie tego miejsca. Otóż ciasto było takie klasyczne, jak w przeciętnej polskiej pizzerii, natomiast dodatki były skomponowane na taką włoską nutę. I teraz tak, zamówiliśmy dwie pizze. Pierwsza to była pizza z sosem śmietanowym, z pancettą, z cebulką i pieczarkami. I była to bardzo dobra pizza. Można by tutaj sobie, że tak powiem, zażyczyć, by ta pancetta była bardziej wyrazista, bardziej słona, by za pieczarki były jakieś inne grzyby, ale ogólnie pizza zdecydowanie na plus. Natomiast druga pizza, którą zamówiliśmy, to była taka pizza w stylu pepperoni, no tylko to salami było jakieś tam świrowane, wyszukane, włoskie.
I tak samo jak ta pierwsza, była to bardzo dobra pizza, także pizzeria Dworska zdecydowanie polecam. Natomiast dzisiaj rozstałem się już z moim znajomym, na jeden dzień przeniosłem się do wynajętego mieszkania. No i jutro rano będę leciał do Stanów, będę leciał do Nowego Jorku, ale do tego tematu jeszcze wrócimy, a teraz idziemy jeść. Jestem z powrotem w domu, już po posiłku. Posiłek zjadłem w miejscu, które wy mi zarekomendowaliście. Pytałem was o najlepszą pizzę, pytałem was o najlepszego Chińczyka w Warszawie. No i ktoś zarekomendował mi restaurację Regina, która serwuje zarówno dania z kuchni chińskiej, no i z dania kuchni włoskiej. W zasadzie z kuchni włoskiej skupia się jedynie na pizzy. Poczytałem o tym miejscu, o co chodziło właścicielom, czemu stworzyli takie połączenie i okazało się, że inspiracją dla twórców tego miejsca było nowojorskie Little Italy i nowojorskie czy też manhattańskie Chinatown, gdzie te dzielnice zachodzą na siebie, mieszają się ze sobą. Także pomysł całkiem dobry, ale niestety wykonanie już wychodzi kiepsko. Zamówiłem sobie 3 dania. Była to pizza, były to wontony i danie wegetariańskie, którego nazwa gdzieś tam wam się wyświetli. I tak, wontony naprawdę świetne, pełne mięsa, delikatne, zarówno mięso delikatne, jak i ten pierożek. Do tego delikatnie pikantny sos z fajnie wyczuwalnym sezamem, z fajnie wyczuwalnym chili. Także wontony pierwsza klasa, wysoko zawiesiły poprzeczkę. Po wontonach zabrałem się za pizzę, która miała być inspirowana niby nowojorską pizzą. No i powiem wam, że jakbyście komuś z Nowego Jorku powiedzieli, że to jest nowojorska pizza, to by się mocno zdziwił. Zamówiłem pizzę z kaczką, z ogórkiem, ricottą i mozzarellą. Wydało mi się to takim ciekawym połączeniem, a niestety to wszystko było mdłe, było bez smaku. Do tego ciasto też było bardzo kiepskie, także pizza zdecydowanie na minus. I zostało mi ostatnie danie, danie wegetariańskie. Według karty miało mnie ono szczypać, miało mnie łaskotać w język. Podobno jest to teraz takie bardzo modne danie w Chinach. Także stwierdziłem, czemu nie, spróbujmy. I faktycznie coś tam mnie szczypało, coś tam mnie łaskotało w ten język. Było to takie bardzo, bardzo specyficzne uczucie, jednak samo danie, no to zdecydowanie nie są moje smaki. Smakowało to po prostu tak, jakby ktoś usmażył warzywa z tą przyprawą 5 smaków, no i nic więcej z tym nie zrobił. Także mimo tej ciekawostki, mimo tego łaskotania języka, no to i to danie nie przypadło mi do gustu. Tego dania też nie polecam. Także jeżeli chodzi o restaurację Regina, to śmiało możecie iść na wontony, a co do reszty, no to nie daję wam gwarancji. Także jeżeli chodzi o jedzenie, to w tym epizodzie to już by było tyle. Czas na Amerykę, czas na powiedzmy ogłoszenia, ale zanim to zrobię, to pokażę wam miejsce, w którym się zatrzymałem, bo wynająłem sobie naprawdę fajne mieszkanko, a kosztowało nieduże pieniądze. Mieszkanie jest niewielkie, także zrobimy takie szybkie oprowadzenie. Tutaj jak widać mamy mały salonik, sypialnia, do sypialni niestety nie mogę znaleźć włącznika światła, no ale gdzieś jest. I salon jest połączony z takim dość dużym aneksem kuchennym, także według mnie jest to naprawdę spoko, bo jest i duży stół, przy którym można zjeść, można popracować, jest w pełni wyposażona kuchnia.
Także mieszkanko naprawdę fajne. No i do tego oczywiście łazienka, standardowa łazienka. No tutaj nie ma co się rozwodzić. Także tak wygląda to mieszkanie. Jak mówiłem, jestem bardzo zadowolony, bo kosztowało mnie tylko 200, bodajże 206 zł. A jak widzicie, standard jest super, lokalizacja też jest super, bo jest to samo centrum. Także jakby ktoś szukał fajnego mieszkania w Warszawie, mieszkania oczywiście na doby, no to gdzieś wam to podlinkuję. A jak już tak jestem przy stole, to mała reklama Musclezona. Mój nowy dopalacz mózgu biorę od kilku dni, jestem bardzo zadowolony. Także jakby ktoś szukał czegoś, co poprawi pamięć, poprawi skupienie, no to zdecydowanie wam to polecam. Dobra, przejdźmy już do mojego wyjazdu, przejdźmy do Ameryki. Otóż tak, jest 10 listopad. Mam nadzieję, że wy też to oglądacie 10 listopada, że zdążę to zmontować. No i jutro lecę do Stanów. Jutro znoszą też wizy dla Polaków, więc mam nadzieję, że na granicy nie będzie tam jakichś problemów biurokratycznych. Będę mógł wjechać do Stanów bez problemu. No i zakładając, że wpuszczą mnie bez żadnych problemów, to lecę na niecałe 2 tygodnie. 2 dni spędzę w Bostonie, resztę czasu spędzę w Nowym Jorku. I postaram się wam pokazać taki mój Nowy Jork, Nowy Jork, w którym byłem już parę razy. Mam swoje ulubione miejsca. No i te miejsca też niekoniecznie będą się pokrywały z jakimiś tam największymi atrakcjami turystycznymi. Gdzieś tam będziemy też schodzić z tego utartego szlaku. No i mam nadzieję, że uda mi się też nagrać parę poradników, nie tylko kulinarnych, ale takich, gdzie spać w Nowym Jorku, gdzie robić zakupy, zarówno te spożywcze, jak i jakieś tam ubraniowe. Ogólnie takie praktyczne porady, które niekoniecznie gdzieś tam znajdziecie w przewodnikach, czy niekoniecznie gdzieś tam znajdziecie je w relacjach osób, które w Nowym Jorku były raz i po prostu robią z tego filmiki. Także myślę, że będzie ciekawie, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Więc żeby nie przegapić, jak jeszcze nie macie suba, to dajcie tego suba. No i do zobaczenia już w Ameryce. Na razie, cześć.